To już nasze ostatnie spotkanie na ścieżce planowania roku 2021. Pewnie już zaufałaś sobie przynajmniej w jakimś stopniu. Mam nadzieję, że zobaczyłaś ten swój cel, marzenie, że poczułaś go w sercu i że jest to zgodne z Twoimi wartościami. Jeśli już wybrałaś to, co spełnia te kryteria i nadal chcesz zrealizować ten swój zamiar, marzenie, wyzwanie w roku 2021, czas to zaplanować. Jak możesz to zrobić? Znowu musi być to zgodne z Tobą. Pomysłów może być kilka. Możesz mieć skrzyneczkę spełnionych marzeń, do której włożysz takie zapotrzebowanie do wszechświata. Pamiętaj wówczas, że to zdanie ma mieć pozytywny aspekt i ma być w nim już taki zamiar, że zostało to spełnione. Jeśli wolisz planować bardziej twardo i konkretnie, sporządź sobie po prostu plan na każdy miesiąc kolejnych Twoich kroków. Jeśli lubisz planować konkretnie, ale przy tym lubisz wizualizację, to zrób mapę marzeń. Masz bardzo duże, bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o formę mapy marzeń. Możesz też po prostu pobyć z tym i pilnować swoich kroków w swoim wewnętrznym świecie. Każdy sposób będzie dobry, jeśli zaprowadzi cię do Twojego celu, do Twojego marzenia. Jeśli chcesz pobyć z tymi swoimi planami, marzeniami dłużej, przyjrzeć się im jeszcze głębiej, zapraszam Cię na warsztat Rok w rytmie serca. Na tym warsztacie dowiesz się, co możesz dla siebie zrobić, jak się temu przyjrzeć, jak przyjrzeć się rokowi 2020, co z niego zabrać, co może Cię wzmocnić. Przejść rytuał pojawienia się w roku 2021 i zaplanować wszystko zgodnie z rytmem Twojego serca. Jeśli chcesz być na tym warsztacie, poszukaj go na mojej facebookowej stronie. Zapraszam.